Dzień dobry. Bezpieczeństwo w naszym mieście, jakie jest, każdy widzi. Trzeba zrobić coś, żeby to bezpieczeństwo się polepszyło. Przykład z ostatniej chwili. Kolega zatrzasnął sobie kluczyki pod całym urzędem miasta. Dwie godziny próbował otworzyć samochód, szarpiąc drzwi, wtykając jakieś tam różnego rodzaju urządzenia, żeby się udało. Nikt się nie zainteresował. Gdzie była Straż Miejska, która ma podobny monitoring pod Urzędem Miasta? Kilka e, tygodni temu koledze porysowali samochód pod Urzędem Miasta. Gdzie była Straż Miejska? Drodzy Państwo, ostatnio, z pół roku temu, zdarzenie. Pod Urzędem Miasta radnemu Rady Miejskiej wybito szybę, ukradziono laptopa. Na kamerach udało się zobaczyć, kto to y, robił. Mianowicie taka plama robiła to, ponieważ taka jest jakość kamer, że w ogóle widać tylko plamę. No to ta naprawdę jakość nie pozwala na zidentyfikowanie sprawcy. Nie wiem, jakiej był płci, a co dopiero, czy był wysoki, czy niski, czy był to Roman, czy inny Stefan. No, nie dziwne jest, że prezydent myśli, iż monitoring nie jest narzędziem walki z przestępcami. Taki monitoring, panie prezydencie, nie jest narzędziem walki z przestępcami, jest bezsensowny i koszty jego, choćby były tysiąc złotych, to i tak są za wysokie. Ja mówię o tym, że należy wprowadzić monitoring w mieście z prawdziwego zdarzenia, taki, na którym widać, kto dokonuje zdarzenia przestępczego. Panie prezydencie, niech pan zacznie wreszcie myśleć. Niech pan zacznie wreszcie wprowadzać takie rozwiązania w mieście, które spowodują realne rozwiązanie problemów, a nie które będą tylko biciem piany. Złożyłem interpelację do pana w tej sprawie, w sprawie monitoringu, ponieważ te miasta, które wprowadziły dobry monitoring, skuteczny monitoring, zwalczają przestępstwa znacznie lepiej niż my. Straż Miejska i Sosnowiecka Policja muszą mieć wsparcie w postaci monitoringu. Straż Miejska jeszcze przy okazji dobrze, jakby była lepiej zarządzana. Na koniec rozpoczynam składanie wielu interpelacji. Będę Państwu te interpelacje omawiał w kolejnych filmikach. To być może będą krótkie filmiki, ale tak naprawdę mówiące o tym, co w mieście trzeba zmienić. Jeżeli Państwo macie jakieś uwagi, oczywiście polecam kontakt do siebie.